Ale ja tak mam, kurwa.
Siema, godzina 19, czwartek. Witam Was w nietypowym miejscu, bo w Race Spocie jest z nami Tomek.
Cześć, cześć. Nie mówiłeś mi, że ja też będę występował w tym filmie.
Jest to właściciel tego miejsca. Co Wam możemy pokazać? 4 symulatory, stanowiska pełne. No i co? Pokażemy Wam, jak tutaj driftować, jak to zrobić. Macie przed sobą mistrza driftingu i on Wam powie, jak to zrobić.
Siemanko, ja jestem Adam Gron. W tym momencie jestem jednym z czołowych zawodników ligi Drift Corner Grand Prix, jednej z najbardziej prestiżowych lig driftingowych, z wirtualnego oczywiście driftu. I co? I dzisiaj Wam troszeczkę tutaj poopowiadam o tym, jak zacząć, dlaczego warto przychodzić do takich miejsc jak właśnie to, czyli racespot, no i o tym, jak tanio możecie się wkręcić w tą piękną zajawkę, jaką jest drift.
Tanio, gdyż taki zestaw kosztuje raptem 25-30 tysięcy złotych. Są bardzo tanie. Super, nie to co mój gruz, który kosztował 2,5 koła. To jest tylko 10 razy droższe, tak? Zarąbiście tanie. Polecamy, kupcie sobie. No. I uwaga, teraz Wam powiem, jak się buduje takie urządzenie, skąd wziąć, ile to kosztuje, co trzeba założyć. Jak zwykle.
Jestem wprowadzony, dlatego powiem o naszych zestawach w Racesporcie. Mamy 4 takie symulatory, mocne pecety, 3 ekrany 40-calowe akurat u nas. Do tego my pracujemy na Thrustmasterach T500 RS, pedały TH3PA Pro, shifter TH8A, ręczny najlepszy na świecie od Simline, od simline.pl, rigi RC1. I taki zestawik do domu, no to jest tak grubo, ale można sobie w domu w sumie złożyć coś prostszego, o czym powie ten człowiek!
Tara! Można oczywiście zacząć dużo taniej. G27, G29 to jest w sumie Logitech, stara, ale nadal dobra kierownica, którą możecie wyhaczyć nawet na OLX-ie używaną już ze stelażem, ze wszystkim, za jakieś 8 stówek, myślę, że spokojnie coś tam dorwiecie. Ale jeżeli macie troszeczkę więcej budżetu, no to ja rekomenduję właśnie przesiadkę na Thrustmastera. Kierownica T300 RS jest super tutaj rozwiązaniem, bo ta siła jest już dużo większa, centrowania kierownicy, kontra jest naprawdę fajna, wyczuwalna już jak naprawdę w takim samochodzie w realnym życiu, więc tutaj nie musicie tej kierownicy już nic prawie pomagać. Ręczny tutaj właśnie jest od Simline'a pokazany, ale możecie równie dobrze strzelić sobie najtańszy z OLX-a joystick za dwie dyszki lotniczy i on też będzie Wam jako oś funkcjonował, więc tutaj te koszta możemy trochę bardziej ograniczać, jeżeli macie mniejszy budżet.
No i co? I dalej już mamy kwestie już bardziej techniczne od strony tego, jak taką kierownicę ustawić i tego, czym jeździć, żeby ten progres, który mamy w symulatorze, potem nam się jak najbardziej przerzucił na to, co mamy w rzeczywistości. Więc chodźmy tutaj. No i słuchajcie, siedzimy właśnie w wirtualnym driftowozie, oczywiście w czym? W E36, bo E36 jest nieśmiertelną bazą, która jest najlepsza na początek. Ja rekomenduję Wam na przykład pobranie sobie takiego moda jak E36 328i Krumsa. Podlinkujemy Wam go w opisie, więc będzie dostępny do pobrania. Jest to fajna baza na początek, bo auto prowadzi się bardzo podobnie do takiego przysłowiowego gruza. Jest dosyć łatwy do opanowania, a jednak dla początkujących też będzie taką formą wyzwania, żeby zapoznać się z tym, jak to wszystko funkcjonuje. W miarę tego, jak ten skill nam rośnie, warto by zacząć jeździć z innymi. I tutaj też Assetto daje nam fajne opcje, bo są różne serwery online z różnymi paczkami modów, samochodów i tras, gdzie możecie na przykład sobie śmigać z innymi po Ebisu Circuit albo innych kultowych torach, gdzie będziecie próbowali swoje pierwsze pary. No i co? I może wyjedźmy na tor.
Może pokaż mi, jak się Matez opisze. My tu ciężko harujemy, a ten se przyjechał i co? Pizzę zamówiłeś?
Zamówiłem
A czym tam jeździsz, Matez?
najlepszym autem świata.
E36?
To jest w ogóle zwyrol. Ocenia innych w drifcie regularnie, a potem przychodzi do racespota we wtorki, driftowe wtorki i co? I jeździ prosto. To jest w ogóle no hit.
Przychodzę we wtorki driftowe, bo jest taniej.
Jak? Przecież dzisiaj mamy czwartek.
Godzinę 19!
Mój mózg właśnie wybuchł. Moja.
Żeby nie być gołosłownym, prócz wirtualnego driftu, regularnie też właśnie gruzuję z chłopakami, między innymi z Matesem. No i równolegle buduję swój projekt życia, <laughs> czyli E36 z V8, którą chcę startować już w profesjonalnych ligach driftingowych. I tutaj też Was zachęcam do obserwowania tego wszystkiego, bo wszystko współtworzę na kanale YouTube z Rafałem Kisielińskim, na kanale Rewelka. Link będziecie mieli w opisie. Zachęcam, obserwujcie, patrzcie. Jest to fajny content taki z jajem. Myślę, że może Wam się spodobać. Prócz jazdy zwykłym gruzem oczywiście można pokusić się o dużo większe moce, które będą chociaż w części oddawały to, co może poczuć zawodnik, mając pod butem te 600-800 koni. My tutaj właśnie sobie w trójkę odpaliliśmy serwer i będziemy jeździć Toyotą Suprą 500-konną na Karpaczu.
Doganiam Grona, ja to jestem. Ja to jestem.
Pierwszy przejazd można?
Yeah! O, za duży kąt!
No! Czemu?
Nie wiem! O Jezus! Ale powiem ci, że za tobą to się od razu lepiej jedzie, no. No i znowu? Ja pierdzielę. Nie. Ja pierdzielę, no napalają mnie jak normalnie. Panie, Jezu! Kurna, nie słuchają. Nie, nie, nie!
Aj!
Jezu! Wyciągnąłem!
Jest!
Czyli gdzieś dotąd. O właśnie. O nie, to chyba mi się nie uda.
Czy co to będzie? To będzie to.
O, tu jak ładnie.
To mnie tak trochę odprostowało, ale tu się minęliśmy z zoną. Ale tu...
To... O, a ja tu chyba gdzieś... Aha, tu wszyscy zakończyliśmy oprócz Adama. Czeluści. Ale jadę, tylko prosto. Adam, jadę do ciebie. Overtime.
Czas się skończy.
Wrzuć żeton.
Ogółem, jeżeli patrzymy na liczbę osób zainteresowanych ligą Drift Corner Grand Prix, tutaj mamy na przykład klasyfikację generalną całego sezonu, gdzie jakby zawodnicy wystartowali, pokazali się, zyskali jakieś punkty. Mikołaj Zakrzewski, 26 miejsce Paweł Grosz na ten moment, wyżej Paweł Korpuliński, wyżej drugi Łukasz Tasiemski i Muła. <laughs> Muła! No i została jedna runda w sezonie. Rund mamy na przykład w tym roku mieliśmy 6, została jeszcze jedna. Więc trzymajcie kciuki, oby było wszystko git. <laughs> No to są zawody takie wirtualne, ale emocje są prawdziwe. I mam nadzieję, że widzimy się na torze.
Więc wkrótce robimy powrót do wirtualnej ligi race-spotowej w drifcie, gdzie naszym sędzią przespaniałym będzie Mates, gdzie uczestnikiem tych zawodów bywał Adam, a komentował je kto?
Adam Grudzień.
Adam Grudzień.
Adam. Mates już śpi ogółem.
Wenę.
<laughs> Jest godzina 1 w nocy. On od godziny już się załatwił w toalecie 3 razy. <laughs> Dokończył pizzę. Wpadajcie na zawody do Race Spota i co?
A nie, kibel tam. My wracamy z bardzo śmiesznego wieczoru i wesołego w Race Spocie. Zresztą każdy <laughs> wypad do Race Spota tak się kończy, że jest wesoło i że wracamy późno. Teraz jest 1:18. Śmiesznie, bo przyjechałem z Skodą Fabią, wracam Audi TT Roadster. Także jak widzicie, można sobie zmienić nawet w Race Spocie furę. Zachęcam Was, żebyście przede wszystkim wpadli, jeżeli jesteście w Łodzi lub jesteście z Łodzi i jesteście piękni i młodzi, tak jak my na przykład, no to żebyście weszli tutaj do Race Spota na Rewolucji, no i spróbowali swoich sił. Ja nie mówię, że tylko w drifcie, bo na przykład ja też tam ścigam się dużo w Race Spocie w Sim Miata Challenge. Że to jest zarąbiste, bo możecie wsiąść w niemalże każde auto, jakie jest na świecie, jakim tylko marzyliście się przejechać i spróbować swoich sił niemalże też na każdym torze. Polecam, próbujcie. Masz pomysł, o co prosić? W Oskarze z deską na klatce piersiowej? Oskar przyjechał na desce i mu się rozładowała.
Można zapytać, czego byście chcieli się dowiedzieć na temat sim driftingu. Mamy stały kontakt z Adamem Gronem i on na pewno wam podpowie.
Papa, jestem zmęczony i nie mam energii.